Cześć siemanko, jestem Wikako i dziś wam odpowiem na parę pytań, które zadawaliście mi na poście. I tak, wybrałem je ponad 21, tak? Zaraz zobaczę. Tak, 21 pytań. Postaram się odpowiedzieć na wszystko. Nie wiem jak z czasem, ale czas powinien nic tutaj nie popsuć. Więc pierwsze pytanie, jak wyglądały twoje początki z hodowlą? Czy ktoś ci w tym pomagał? No pomagali mi, ojciec mi tylko pomagał do jakiegoś tam roku życia i później sam już sam wszystko tutaj opamiętywałem. Więc teraz drugie pytanie. Czym karmić swoje gołębie? Karmię karmą, teraz jej przy sobie nie mam. Miałem przynieść, ale zapomniałem. Ale taką, tam jest groch, prosto i słonecznik, pszenica, tak dalej, tylko że bez kukurydzy jest ta karma. Tak, czy były twoje momenty... Czy były trudne twoje momenty z hodowlą? Były, no były, jak na przykład z ozdobnymi. Tutaj naprawdę było bardzo ciężko przez zimę, co po kolei mi jakiś zdychał i zdychał i zdychał, więc postanowiłem, że ja już to odpuszczam i sprzedam te ozdobne. I teraz mam pocztowe. Te pocztowe są bardzo fajne, silne gołąbki, grube, więc no. Czy wolisz grać w piłkę, czy zwierzęta? No wiadomo, że zwierząt tutaj nic nie osiągnę, a w piłce to jakoś będę osiągnę, więc wolę chyba lepiej piłkę, tak? A jak mam czas, no to chodzę tu przy zwierzętach. Tak to bardziej piłkę wolę. Czy planujesz nowe zwierzęta? Planuję i wam nie zdradzę jakie to, ale planuję. To może być nowe i stare zwierzę, więc to może być to, co kiedyś miałem, albo może być to, co nie miałem nigdy. Jeszcze zobaczymy. I tak, czy to było po... Czy planuję powiększenie hodowli gołębi? Tak. Planuję, planuję i planuję tak, rozbić ten gołębnik, a to jest za kilka lat dopiero i zrobić gdzie indziej i większy gołębnik, lepszy. No ale jak na razie ten służy mi, niech stoi, może mi do czegoś innego się przyda.
Ile mam zwierząt, ile gołębników? Zwierząt mam powyżej 150, albo więcej trochę. No nie, no nigdy nie liczyłem. Wiem, że to trochę wzięło i gołębi sprzedałem 50 sztuk, to już wiecie. Trochę tego było, więc bardzo dobrze. Nie żałuję. A ile gołębników? Gołębników mam raz, dwa, trzy. Trzy gołębniki. A będzie ze dwa albo tylko ten jeden. Chyba będzie ten jeden, bo te dwa, tamte dwa rozwalam. Jeden na pewno rozwalam, a z drugim to nie wiem. O, i to jest bardzo fajne pytanie. Czy zamierzam wracać do ozdobnych? I tak, no zamierzam wracać, no tutaj już patrzę się na kilku gołębi. Tam chciałbym mieć teraz bardziej jasne Budapeszty i murzyny, takie podścinę, podtykę taką. Więc zobacz, no, ale zamierzam wracać. Jak to wszystko się potoczy, to nie wiem, no, ale wracać zamierzam. W jakim wieku mam gołębie? Od 6 roku życia. Więc już 10 lat już hoduję gołębie. Czy planujesz kupić Budapeszty? No to jak teraz powiedziałem przed chwileczką, rozglądam się nad Budapesztami i murzynami jasnymi, takich podtykę. I może winery jakieś. Moja największa ryba to jest karpi 5,5 kg. Ostatnio złowiona, jest film właśnie na Korpat Fishing, link w opisie do tego filmu. Czy ktoś z rodziny podziela pasję? Tak, podzielają wszyscy. Więc no. Czy mam zamiar lotować na oddziele? Mam zamiar, ale to dopiero na 18, to czyli jakieś 2 lata jeszcze mi zostało. No niecałe 2 lata. Gdzie mam kozy? Miałem dwie. Nie mam, sprzedałem już z rok temu. Albo no z rok temu sprzedałem. Albo nie, czekajcie. Nawet jeszcze nie będzie roku, chyba we wrześniu będzie rok, jak już ich nie mam. Dlaczego sprzedałem? Bo mnie denerwowały, wszystko niszczyły.
Czy planujesz kupić króliki? Planuję kupić. Planuję i gdzieś tutaj chyba, nie wiem, no na zimę planuję kupić właśnie dwie samiczki i samczyka jednego, albo trzy samiczki jednego samczyka. Wiem, że jednego samczyka, a ile samic chcę kupić, to jeszcze nie wiem, ale zamierzam. Czy zamierzałeś kupywać jakieś młode pocztowe? Tak, no zamierzałem, tutaj już jak wiecie, no to dostałem 9 od wujka, ale także z pieniędzmi tak to zamierzałem. Miałem już zamówione dwa młode tygrysy od takiego chłopaka. I no, najpierw mu powiedział, że miały jajka już, ale mu samica z klatki uciekła i jajka pomarzły i niestety złe jajka. Później kupił kolejną samicę, tygryskę. Później mu samiec poszedł i tak już powiedziałem, żebym, mówię, dobra, już odpuszczam i nic nie kupuję już. Więc no nie kupiłem, no za rok się uda. Już nawet nie szukałem żadnych młodych, tak tylko sobie przeglądałem, ale tak to nie miałem nawet w planach kupować jakieś. Jakie daję leki i czym karmię? No to jak powiedziałem, że karmię z taką mieszanką, karmą, a jakie dajesz leki, to już daję ten właśnie swoje własne, więc ich tych leków akurat nie zdradzę. Jak często sprzątasz? No co tydzień sprzątam. Staram się właśnie co tydzień, ale lecz to no bardziej nie wychodzi, bo akurat czas też brakuje czasu. I teraz jest 19 pytanie. Co cię skłoniło do sprzedania ozdobnych? Jak mówiłem, no po kolei mi zaczynało zdychać, to już trochę mnie denerwowało. Więc już... Czy żałuję z likwidacji ozdobnych? Tak, już ich mi brakowało. Nadal brakuje, no, ale jak... Chyba sobie kupię, no mówię, no. Kupię te Budapeszty, jasne murzyny. I moje największe hobby to piłka. I to już wszystko. Więc to były 21 pytań. I pokażę wam teraz takiego nakrapianego. Zaraz przyjdę. Mam takiego nakrapianego mutka, który wypuściłem gołębie na trening. To było chyba 2 dni temu.
Tak? Nie, nie, tak, tak. Coś około 2 dni temu było, puszczałem gołębie i właśnie gdzieś na 10 km stąd puszczałem. No i akurat taki groszek się przybłąkał do mnie. Samiczka nakrapiana, fajna nawet. Tutaj z oddziałem 0482 z... O, no może nie widzicie, ale numer obrączki 3 3803 jest to tegoroczna samiczka. I ona do mnie przyleciała z młodymi, więc postanowiłem ją nakarmić. I dopiero w sobotę puściłem, czyli na kolejny dzień z moimi. Te moje poszły z nią, gdzieś tam daleko poszły, nie wiem. I pomyślałem, że o, chyba już spokój będzie, ona już poszła. Ale później przyleciały i ona też z nimi przyleciała, ta samiczka. Więc i później normalnie weszła do gołębnika jak do swojego. I dzisiaj też puszczałem ją. Też poszły z gołębiami, też poszła z moimi gołębiami. I zaraz patrzę i ona kolejna. Więc no, nie wiem, no. Fajna taka samiczka. O, groszka. I taka zapinka czerwona, skówka, więc no. Taki znacznik. Więc na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie.